Cześć, witajcie bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj przygotuję dla Was koncentrat bulionu drobiowego. Zapraszam. Domowy koncentrat bulionu drobiowego to zdrowa alternatywa dla kostki rosołowej. Do przygotowania przepisu potrzebujemy udko z kurczaka, mieszankę warzyw, mieszankę ziół, sól gruboziarnistą, wino wytrawne, ziele angielskie i, i kolendrę. Przepis znajdziecie na platformie Cookidoo. Ja już go sobie ustawiłam w moim tygodniu i rozpoczynamy gotowanie. Na początek do naczynia miksującego dodajemy trzysta gramów mięsa z nogi kurczaka, pokrojonego na kawałki. Zamykamy pokrywę i miksujemy mięso pięć sekund, obroty pozycja siedem. Zmielone mięso przekładamy do miseczki. Zobaczcie, jak się zmieniło. Odstawiamy naczynie. Dokładamy dwieście gramów warzyw mieszanych tak naprawdę. Ja mam cebulę, pora, selera i czosnek. Następnie dodajemy gałązki mieszanych ziół świeżych. Ja mam tutaj natkę z pietruszki, troszkę koperku i tymianek i bazylię. Zakładamy pokrywę i rozdrabniamy teraz dziesięć sekund, obroty pozycja pięć. Składniki zgarniamy na dno naczynia miksującego. Zobaczcie, jak się rozdrobniło. Dodajemy teraz sto pięćdziesiąt gramów soli gruboziarnistej, sto gramów białego wina, jeden liść laurowy, jednego goździka i pięć nasionek kolendry. Do tego dodajemy nasze wcześniej zmielone mięso. Zamykamy naczynie miksujące. Zamiast miarki używamy koszyczek i gotujemy dwadzieścia pięć minut. Temperatura waroma, obroty pozycja dwa.
Otwieramy naczynie miksujące. Nasz bulion powinien mieć konsystencję gęstej pasty. Zerknijcie. Jest gęsta pasta. Ściągamy sobie na dno naczynia miksującego resztę składników i miksujemy minutkę. Zamykamy oczywiście miarką. Miksujemy minutkę od obrotów cztery do ośmiu. Gotowy bulion przekładamy do szczelnie zamykanych słoiczków i wyparzonych słoiczków. Gotowy koncentrat bulionu drobiowego zostawiamy do ostudzenia i przechowujemy w lodówce do około trzech miesięcy. Chciałam Wam powiedzieć, że w moim domu już od wielu lat nie ma gotowych kostek rosołowych, ponieważ ich skład pozostawia wiele do życzenia. Jeżeli chcecie uniknąć niepotrzebnej chemii w swojej diecie, koniecznie wypróbujcie przepis. Wpadajcie koniecznie na Instagram i fanpage. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, zostawcie łapkę w górę, komentarz. Dzisiaj Wam bardzo dziękuję i do zobaczenia.